Cześć, z tej strony Łukasz Lewandowski, witajcie na kanale Na Prądzie. Dziś jestem w długo wyczekiwanym e, miejscu, mianowicie tak jak widać e, te flagi za mną, o teraz dobrze widać, e, tak jak widać te flagi za mną, jestem w pierwszym salonie w Polsce, a raczej przed pierwszym salonem Tesli w Polsce. Takim prawdziwym, takim oficjalnym, dużym, tak jak część z Was zapewne dobrze wie i była w e, tym salonie w Tesli przy Royal Wilanów. Mieliśmy taki pop-up, e, czyli taką przyczepę, w której właśnie znajdowało się design studio Tesli i tam też mogliście zamówić Teslę, ale od teraz e, już tutaj przy ulicy Radzymińskiej trzysta trzydzieści cztery oficjalnie już można przychodzić i podziwiać samochody, bądź też osoby zainteresowane mogą umówić się na jazdę próbną i, e, i mogą też zamówić tutaj samochód marki Tesla. Nie przedłużając już, przechodzimy sobie do salonu. Zapraszam Was do środka. Tak wygląda salon Tesli obecnie. Tutaj mamy namiocik. Mamy tutaj model trzy, model X i model S. I oczywiście jak to w salonie możecie wejść sobie do tych samochodów, obejrzeć je, e, umówić się na jazdę próbną, ale na jazdę próbną możecie też oczywiście umówić się e, online, ponieważ z marszu może być e, ciężko przyjść tutaj i od razu się przejechać. E, tutaj generalnie właśnie umawiamy się online i na wyznaczoną godzinę przyjeżdżamy i, i, i zaraz Wam powiem, jak wygląda jazda próbna. Z tego, co się dowiedziałem, to jazda próbna wygląda przez kowida tak, że pracownicy Tesli najpierw, jak, jak już umówicie się na jazdę próbną, wysyłają Wam jakiś link, w którym jest pokazana obsługa Tesli. Następnie Wy przyjeżdżacie na umówioną datę, umówioną godzinę, odbieracie tak naprawdę kluczyki tylko do samochodu i sami bez pracownika Tesli ze względu na panującą obecnie sytuację jedziecie na półgodzinną przejażdżkę. Macie pół godziny na to, żeby pojechać gdzieś, zapoznać się z samochodem i wrócić. Więc myślę, że całkiem nieźle Tesla to rozwiązała, bardzo ciekawie. Ale tak jak mówię, żeby, żeby się umówić, to wchodzicie na tesla kropka com i tam dopiero umawiacie się na jazdy testowe.
Tak jak widzicie, salon jest skromny. Jeszcze na razie nie ma tutaj tego design studio, czyli nie ma e, tych paneli, gdzie możecie zaprojektować swoją Teslę. E, nie ma tego, co było na Wilanowie tak de facto, czyli e, właśnie mm, tych materiałów, jakie są wewnątrz, czy jakie, jakie są lakiery, jak wyglądają i tak dalej. Na razie jeszcze tego tutaj nie ma, ale to być może przez to, że jestem e, jeszcze przed takim, można powiedzieć, oficjalnym otwarciem, ponieważ po nowym roku już teoretycznie powinno to się tutaj znajdować. Ja jestem jeszcze przed świętami, dlatego możecie zobaczyć właśnie, jak to wygląda jeszcze tak roboczo. Z tego, co się dowiedziałem, również wynika, że tam, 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 tam właśnie z boku tego salonu, bo tutaj jest właśnie salon, będzie wielostanowiskowy serwis. Na razie jeszcze nie wiadomo, kiedy dokładnie serwis tam z Powsińskiej, z V-Centrum zostanie przeniesiony, ale docelowo serwis Tesli będzie mieścił się właśnie tutaj obok salonu, czyli tak jak de facto Tesla wcześniej już zapowiadała, że będzie przygotowywała salon razem z serwisem, co jest bardzo, bardzo dobrą wiadomością dla wielu potencjalnych klientów zainteresowanych kupnem Tesli. Zapraszam Was jeszcze na krótkie obejście salonu. Pokażę Wam, co tutaj się dokładnie znajduje. Rozmawiałem jeszcze przed chwilą z pracownikami Tesli, no i okazuje się, że Tesla naprawdę jest bardzo pozytywnie zaskoczona liczbą klientów na naszym polskim rynku. Mówią, że będą się rozbudowywać, niewykluczone są kolejne salony, więc skoro dopiero otworzyli obecny salon, pierwszy w Polsce, a już mówią o kolejnych, to jest dobry bardzo prognostyk. Mówią oczywiście o superchargerach, że będzie ich zdecydowanie o wiele, wiele więcej. Z racji tego, że żeby po prostu nie było kolejek na superchargerach, a mówią, że mają bardzo dużo zamówień na, na swoje samochody właśnie tutaj przez Polaków. Dlatego mówią, że team związany z superchargerami, on nie jest zlokalizowany w Polsce dla tych osób, które, które nie wiedzą.
Ale team, który właśnie zajmuje się superchargerami, działa mocno, działa prężnie. Oczywiście problem jest po stronie naszej tutaj legislacji, po stronie, po stronie miejsc, w których można by zbudować takie superchargery, ponieważ jest to wiele stanowisk wymagających ogromnej mocy przyłączeniowej. Brzmi to naprawdę bardzo obiecująco i podsumowując, mamy już otwarty w Polsce, można powiedzieć, pełnoprawny salon Tesli. W planach oczywiście są kolejne, w planach jest serwis, który też w najbliższym czasie będzie rozbudowany tutaj na Radzymińskiej obok, obok obecnego salonu Tesli. W planach są kolejne salony, w planach są kolejne serwisy. Oczywiście nie znamy jakichś konkretnych dat, nie wiemy gdzie, co, ile, ale najważniejsze, że, że Tesla gdzieś tam rozpatruje już Polskę bardziej jako core market niż jako non-core market. No i najważniejsza, jak dla mnie, z perspektywy użytkownika Tesli, informacja to to, że przybędzie superchargerów i to podobno bardzo, bardzo dużo. To by było na tyle. Żegnam się z Wami na razie z takimi informacjami. Myślę, że na koniec roku to bardzo dobre informacje i bardzo dobre i obiecujące prognozy na rok kolejny. Więc dzięki wielkie za obejrzenie filmu i do zobaczenia w kolejnych. Na razie.